Mleko i przetwory mleczne to dla wielu z nas praktycznie codzienność. Mając to na uwadze, Inspekcja Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych przyjrzała się jakości handlowej tego asortymentu dostępnej w sklepach i oferowanej przez producentów. Cechy organoleptyczne sprawdzonych produktów nie budziły większych zastrzeżeń. Przeprowadzone badania laboratoryjne wykazały nieprawidłowości w 13% przebadanych partii, które dotyczyły głównie niezgodności z deklaracją zawartości tłuszczu w produktach. Weryfikacja oznakowania wykazała nieprawidłowości w 15% przebadanych partii. Dotyczyły one podawania informacji niezgodnej z prawdą lub obowiązującymi przepisami. Na przykład nie wskazano ilościowej zawartości składnika w nazwie produktu ser z kozieradką, nie podając, ile tej kozieradki w tym serze znajduje się. Inny przykład nieprawidłowości w oznakowaniu. W składzie nie podano wszystkich składników lub podano inne niż faktycznie użyte i znalezione przez naszych inspektorów. Lub na przykład nie podano informacji o tym, że mleko jest alergenem. Więcej informacji znajdziecie na stronie internetowej Głównego Inspektoratu Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych. Serdecznie zapraszamy do lektury.